Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy w Lodzburga. I dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zadzwońcie dzwoneczkiem. No to już nie będę przedłużał, to możemy dalej zaczynać już. Widzowie, chciałem wam powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku się przebierzemy inaczej. I chciałam powiedzieć, że możemy nazwać naszą serię Lodzburg Życie. No to idziemy. I najpierw się umyję, bo jestem... Dobra. A po co ja mam się myć? Dobra, pójdę do toalety. Dlaczego nie mogę do toalety? A mogę się tylko wykąpać? Nie mogę. O, mogę. Dobra, kąpię się. Wykąpię się cały, bo jeszcze muszę się przebrać. Dobra. Lecimy tutaj do mojego pokoju. Musimy zapalić... A gdzie jest w ogóle się zapalało? A tutaj. Zapalę tutaj światło. No i możemy się przebrać. O. O, dlaczego jestem goły? Nie będziemy się przebierać, tylko ubrania sobie wymienimy. Bo mi się znudziły te ubrania. I są chłopięce w ogóle. Os. I przebiorę się tak, że co tutaj jeszcze? Coś czarne, jakieś ten, dół czarny. A może taki dół? O, ale ładnie wyglądam. Dobra, teraz wymienimy... Co tutaj mam wymienić? Wymienię chyba ten. Na okulary. Może te wezmę. Uuu, mi się podobają, a nie mam tyle pieniędzy, szkoda.
Nie mam tyle monet, ale nic na mnie nie stać, dobra. Dobra, dlaczego mi nie widać tego? Nie wiem. W ogóle nie wiem, dlaczego tutaj widać trzy symboły. Dobra. Dobra, bak. O co chodzi? To się nie zapisało? Kurde, ja tego nie kupiłem? No jakoś się ubrałem. Dziwnie się ubrałem. Ale tak się dziwnie mogłem ubrać. Tylko to mam. Dobra, zobaczymy moje te. Nie, nie tutaj. Nie. O, nie, nie to. Gdzie to się robiło? O. O. Ten. Bo widzowie, mówiłem wam, że dokończymy tą rzecz. Tutaj spróbujemy. Nie. Dobra, widzowie, nie wiem. O, nie mam pieniążków. Trzeba to zarobić. Trzeba to zarobić. Idę zarobić. Zapomniałem, ja nie mam rower. Dobra, lecę do mojej pracy. Gdzie jest moja praca? Boże, która to moja? Dobra, dzisiaj sobie popracujemy. Gdzie to?
Gdzie to jest? Kurde. Nie mogę tego znaleźć. Widzowie, nie martwcie się, ja to znajdę. Nie da się tego znaleźć, widzowie, naprawdę. Kurde. Muszę pracę. Dobra, po prostu. Szkoda, że nie mam auta. Ja chętnie sobie kupiłam. Mam 11 dolarów. I już jestem. Dobra, teraz to trzeba... Nie, nie mam mowy, że znowu będę tutaj wchodził. O, Daria. Dobrze. Ona może... Co? Dobra, dam jej wszystkie moje dolary. Dam ci wszystkie moje dolary, proszę. Dobra, pójdę. A jak na piechotę mam pójść? Jak mam to znaleźć, jak przecież tutaj tego nie ma? Nie, co to jest? Co to jest? Nie. Nie wyłącz to, proszę.
Nie, coś się... Kurde, nie wiem, jak to znaleźć. To widzowie, w kolejnym odcinku ja to znajdę. Znajdę to. A teraz ten. Pójdę spać, bo coś mi się tutaj ładuje i nie wiem, co to jest. I nie wiem, co ja porobiłem. No to idę spać. Widzowie, to chyba jeszcze wstanę. Widzowie, to chyba koniec odcinka. No to pa, pa, pa. I położę się do mojego łóżka. I śpię.